Rozmawiamy z panią Barbarą Ciołek, współorganizatorką przeglądu Czas Kina. Strasznie zimny ten drugi dzień wiosny, to wina czasu kina.
No na pewno nie.
Drugi dzień festiwalowy za nami, co ciekawego się wydarzyło?
Dzisiaj od godziny 14 na sali konferencyjnej mogliśmy zobaczyć kilka filmów powstałych w Cieszynie. Było to Start Gotujemy, Kilka centymetrów nad oraz Studia Upadku.
Te filmy cieszyły się dużym zainteresowaniem oglądających?
Tak, do sali konferencyjnej naprawdę było bardzo dużo osób.
Wieczorem to filmy w kinie Piast.
Dokładnie. Dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć Chrzest oraz Soul Kitchen. A teraz jesteśmy pod piwnicą Stary Targ, i gdzie odbywają się imprezy towarzyszące. Dzisiaj jest koncert zespołu The Prismats oraz film z muzyką na żywo oraz pokaz kreskówek Nudle.
Rozumiem, że to after party takie festiwalowe, nie wiem, trzeba odpocząć po kinie?
No tak, trzeba się rozerwać i spędzić miło czas.
Proszę powiedzieć, bo jesteśmy już po półmetku, można tak to nazwać. Jak pani mogłaby ocenić tę pierwszą część festiwalu?
Zdaniem organizatorów, tak samo jak naszego opiekuna, doktor Koniecznej, jesteśmy zadowoleni z naszych efektów. Naprawdę dawno podobno w Piaście nie było tyle po prostu widzów.
Środa, ostatni dzień festiwalu. Czego możemy się spodziewać, co pani wyjątkowo by poleciła?
W środę możemy obejrzeć film animowany Iluzjonista oraz film również komediowy Szukając Eryka. Oraz oczywiście impreza towarzysząca w klubie Stary Targ. Zapraszamy.
Co poleciłaby pani specjalnie tym, którzy być może jeszcze nie mieli okazji spotkać się w tym roku z czasem kina?
Naprawdę warto zobaczyć wszystko.
Dla portalu OX.PL Łukasz Grzesiczak.